Polacja była przepyszna. Leandra jest doskonałą kucharką. Wujku, chciałabym skorzystać z obecności Lucy i pojechać do Acapulco. Dawno tam nie byłam. Odwiedziłabym Laurę. Naturalnie. Ale szybko wracaj. Kiepsko się czuję. Chyba wkrótce umrę. Nie przesadzaj. Naprawdę. Chciałbym porozmawiać z adwokatem. Zamierzam zmienić testament. Jak to? Umieszczę w nim Lucię. Chociaż nie jest moją siostrzenicą, bardzo ją kocham. Moja świętej pamięci siostra też ją kochała. Chciałbym, żeby Lucia mogła się cieszyć moją fortuną. Wujku, nie trzeba. Dziękuję Ci, ale nie musisz mnie uwzględniać. Nie przejmuj się. Jutro porozmawiam z adwokatem i każę mu wpisać zmiany. A teraz się położę. Jestem zmęczony. Odprowadzę cię. Ty przybłędo. Dopiero co przyjechałaś, a już kupiłaś sobie wujka. Jeśli zamierzasz przejąć jego spadek, to się bardzo mylisz. Nie pozwolę, żeby staruch zmienił testament. Wyłączyli telefon. Nie zorientowałam się. Jak dobrze, że wstałeś. Zaparzyć kawy? Poproszę. Jękny ja dzień. Chodźmy się przejść. Nie mogę. Nie mamy łączności. Nie szkodzi. Może unikniesz złej nowiny. Zamierzałem porozmawiać z adwokatem. Chcę cię umieścić w testamencie. Do niczego nie mam prawa. Mamy co prawda wspólnego ojca z Weroniką i Laurą, ale to ich matka jest twoją siostrą. Jesteś członkiem rodziny. Kocham cię, jakbyś była moją córką. Szkoda, że Ramcze jest tak daleko od miasta. Mówicie o mieście? Potrzebujesz czegoś wujku? Muszę porozmawiać z adwokatem. Zgubiłam komórkę w czasie jazdy konnej, ale wybieram się do miasta. Przekażę adwokatowi, żeby tu przyjechał. Doskonały pomysł.